Zapowiedź tego, co miało się pojawić w najbliższym czasie na kanale Arena FM już była, tak więc wszyscy chyba wiemy, co przed nami i co nas czeka. Witam bardzo serdecznie, startujemy. Właśnie się rozpoczyna impreza, na którą długo czekaliśmy, Euro 2020. Z wiadomych względów w 2021 roku, no ale jest. Z tej okazji nie ma innego wyjścia jak rozegranie krótkiej kariery w Mistrzostwach Europy. Drużyna, którą obejmiemy, to reprezentacja Szkocji. To oczywiście obok Walii, Finlandii, Macedonii czy Węgier jedna z najsłabszych drużyn tego turnieju, ale chyba dzięki temu będzie ciekawiej. Żeby rozegrać to Euro w oryginalnych grupach, takich jak wylosowały się w rzeczywistości, trzeba skorzystać z odpowiedniego moda. Ja ze swej strony mogę polecić dosyć popularnego Dodgy Gamers Euro 2020 Real Groups Mod, który jest dostępny na Steamie i wystarczy go zasubować. Następnie już w samym FM-ie na początku rozgrywki w bazie danych ustawiamy ostatnie uaktualnienie i odhaczamy, a tym samym aktywujemy odpowiedni mod. Oczywiście baza danych duża, plus odhaczamy piłkarza o reputacji krajowej oraz aktualni reprezentanci, co da nam szerokie kadry wszystkich reprezentacji europejskich, nawet tych słabszych i poza turniejem. Jako że mamy skonfigurowaną naprawdę bardzo dużą głębię w bazie europejskich piłkarzy, dlatego ligi aktywuję już tylko symbolicznie szkocką Premiership oraz angielską Premier League. A kto będzie naszym menedżerem? Oczywiście już wszyscy wiemy, to William Wallace. Tak, to on poprowadzi walecznych Szkotów do starcia grupowego z panami z Anglii. W rzeczywistości urodził się 7 lutego 1270 roku, ale na nasze potrzeby urodzi się 500 lat później, w 1970. No a tak się przedstawiają jego liczby. Wiadomo, był wielkim taktykiem, ale też i potrafił motywować. Chyba to odzwierciedliliśmy w tych parametrach. No i jesteśmy już w klubie, zwolniliśmy Steve'a Clarka, a my rozpoczynamy tym samym krótką, aczkolwiek mam nadzieję wspaniałą karierę w reprezentacji Szkocji. A tak przedstawia się nasz sztab szkoleniowy. Trochę niepokoi obecność dwóch Anglików. Miejmy nadzieję, że to nie są jacyś wysłannicy i szpiedzy reprezentacji Albionu. Tym bardziej, że jednym z nich jest osobisty asystent naszego Williama Wallace'a, Anglik John Carver. Ale jako że lepszego zapewne nie znajdziemy, no to cóż, zaufamy mu. Kogo my tu mamy jeszcze? Trenera bramkarzy całkiem solidnego Stevie Woodsa i bardzo słabego trenera Irlandczyka Stevena Reeda. Może wymienimy go na kogoś lepszego. Przydomek reprezentacji Szkocji to The Tartan Army, a więc wszystko się zgadza. Jakby nie patrzeć, William Wallace obejmuje swoją armię. Szkoci mają tylko jednego rywala i oczywiście nie może to być żadna inna reprezentacja, tylko ta jedna, Anglii. Przy okazji taka ciekawostka, jeśli chodzi o najbliższy terminarz, bo z urzędu dostaliśmy mecz towarzyski z Polską. Ładnie. Reprezentacja Szkocji w rankingu FIFA zajmuje obecnie dopiero odległe 50. miejsce, no niestety. I pomimo, że w przeszłości również nie osiągała wielkich sukcesów na arenie międzynarodowej, to przez jej szeregi przewinęło się wiele niesamowitych nazwisk. Kenny Dalglish, Andy Goram, Ally McCoist i wielu, wielu naprawdę wybitnych reprezentantów tego kraju. Domowym obiektem, na którym Szkoci rozgrywają swoje mecze, jest 52-tysięczny Hampden Park. No to czas najwyższy przyjrzeć się składowi reprezentacji Szkocji.
Najbardziej wartościowymi, ale jak się później okaże, również najlepszymi zawodnikami są Andrew Robertson z Liverpoolu, Kieran Tierney z Arsenalu, Scott McTominay z Manchesteru United, Ryan Fraser z Newcastle United oraz John McGinn z Aston Villa. Patrząc na skład według pozycji, od razu rzuca się w oczy słabość w niektórych obszarach tej reprezentacji. Przede wszystkim brak klasowego bramkarza, prawi obrońcy bardzo słabi, ale i środkowi nie należą do najlepszych. Z drugiej zaś strony dwaj absolutnie najlepsi zawodnicy tej reprezentacji to lewi obrońcy. Patrząc dalej, mamy naprawdę bardzo solidnych środkowych pomocników, względnie dobrych skrzydłowych i niestety nie najwyższych lotów napastników. Krótko mówiąc, to reprezentacja z zaledwie kilkoma mocnymi punktami, ale również z olbrzymimi problemami na pozycji bramkarza oraz w liniach obrony i ataku. No nic, w takim razie spójrzmy, jak przedstawiają się profile tych najważniejszych i kluczowych zawodników. Weteran, bo 37-letni już bramkarz Craig Gordon, który najlepsze lata już ma dawno za sobą. Niewykluczone jednak, że będzie numerem 1 w bramce, bo prawdziwego rywala ma właściwie tylko jednego. A jest nim 35-letni, a więc również nie najmłodszy David Marshall. Obaj bramkarze mają umiejętności podobne, a więc rywalizacja powinna być zacięta, tyle tylko, że równająca w dół. 28-letni środkowy obrońca z Leeds United Liam Cooper, pomimo że ma na koncie tylko dwa występy w reprezentacji, powinien zagościć w pierwszej jedenastce. Również 28-letni, tyle że już zdecydowanie bardziej otrzaskany z reprezentacją, Grant Hanley z Norwich City to podstawowy środkowy obrońca. No i wygląda na to, że 29-letni Declan Gallagher ze szkockiego Motherwell będzie numerem 3 na pozycji środkowego obrońcy. No wygląda to naprawdę mizernie. Prawy obrońca to pozycja dramatycznie słabo obsadzona w reprezentacji Szkocji. Wyborem numer 1 jest tutaj Steven O'Donnell, również ze szkockiego Motherwell. No i największa gwiazda reprezentacji Szkocji, 26-letni lewy obrońca Andrew Robertson z Liverpoolu. To zawodnik, który w ostateczności może od biedy zagrać również na lewej pomocy, gdybyśmy ewentualnie zdecydowali się na grę w systemie 4-4-2, bo wtedy na lewej obronie wygospodarowalibyśmy miejsce dla drugiej największej gwiazdy tej drużyny, jaką jest niewątpliwie 23-letni zawodnik Arsenalu Kieran Tierney, mogący grać zarówno na lewej obronie, ale również i na środku bloku defensywnego. Tyle tylko, że chyba szkoda takiego zawodnika na tą pozycję. Przecież spójrzmy tylko na jego parametry, ta szybkość, zwinność, umiejętność gry w ataku, dośrodkowania, no grzechem byłoby go ustawić na środku obrony. No i nasza trzecia największa gwiazda tej kadry, a mianowicie 23-letni środkowy pomocnik, wychowanek Manchesteru United Scott McTominay. Te bardzo wysokie parametry praktycznie mówią wszystko, to filar środka pomocy, mogący grać zarówno jako pomocnik odbierający piłkę lub też jako pomocnik długodystansowy. A jego partnerem w środkowej linii powinien być 25-letni zawodnik Aston Villa John McGinn. Parametry tego zawodnika jasno go chyba określają, to klasyczny pomocnik długodystansowiec. A pierwszym zmiennikiem wcześniej wymienionego duetu powinien okazać się 28-letni pomocnik szkockiego Rangers Ryan Jack. Uzupełnieniem tej trójki jest 27-letni, bardziej ofensywnie zorientowany bądź mogący grać również na skrzydle Callum McGregor ze szkockiego Celticu. Również przez piłkarza Celtów obsadzone jest prawe skrzydło, a mamy tutaj bowiem 28-letniego Jamesa Forresta. Jednak o pozycję w wyjściowej jedenastce będzie musiał rywalizować z Ryanem Fraserem, 26-letnim skrzydłowym Newcastle United, który może jednak swobodnie występować na lewym skrzydle. Ogólnie na skrzydłach mamy konkurencję, bo są jeszcze tacy zawodnicy jak Ryan Christie, Matt Ritchie czy Oliver Burke. Gorzej natomiast w ataku, bo tutaj mamy zaledwie dwóch względnie dobrych napastników. A pierwszym z nich jest 24-letni zawodnik Sheffield United Oli McBurnie. Bardzo solidny i wszechstronny chłopak, z braku innych lepszych piłkarzy liczymy na niego. No i drugi z naszych podstawowych środkowych napastników, a mianowicie 29-letni zawodnik Celticu Glasgow Leigh Griffiths. Względnie szybki, ale niski, nie nadając się do gry w powietrzu. W systemie gry z dwójką napastników będzie uzupełnieniem dla McBurniego. Sam nie wiem dlaczego, ale William Wallace uparł się i ze swojego sztabu szkoleniowego zwolnił tego słabego trenera z Irlandii. W jego miejsce zaś zatrudnił 70-letniego seniora, weterana Danny McGraina z Celticu Glasgow. Może i w sumie racja, doświadczenie się przyda. Co więcej, do swojego sztabu ściągnął jeszcze trenera siłowego 57-letniego Anthony Colberta, naprawdę wybitnego fachowca, tyle tylko, że Anglika. Na stadionie Hampden Park została zwołana pierwsza konferencja prasowa, na którą William Wallace oczywiście postanowił się wybrać. A na jedno z pytań dziennikarzy, czy wierzy pan, że Szkocja zacznie pańską kadencję od korzystnego rezultatu, odpowiedział: pracujemy nad udanym otwarciem. No i tyle, i krótko. No i jeszcze jedna zupełnie zbędna fanaberia Williama Wallace'a. Zatrudnił do Szkocji U21 nowego asystenta, Roya Aitkina. Po co? Nie wiem. Tymczasem na najsłabiej obsadzoną w naszym zespole pozycję prawego obrońcy wystosowaliśmy zaproszenie do angielskiego zawodnika ze szkockim paszportem, Ryana Fredericka, a ten zgodził się reprezentować barwy Szkocji. 27-letni zawodnik West Hamu United na pewno nie jest żadną gwiazdą. W oczy rzucają się wybitne przyspieszenie i bardzo wysoka szybkość. Mimo wszystko jest na pewno lepszym zawodnikiem od naszego jedynego prawego obrońcy Stevena O'Donnella. No i nadejszła wiekopomna chwila. William Wallace szykuje się do debiutu w roli menedżera, a jego pierwszym przeciwnikiem w meczu towarzyskim będzie reprezentacja Polski. Wcześniej jednak wybierzemy kapitana zespołu, a zostanie nim gwiazda tej kadry Andrew Robertson, wicekapitanem Grant Hanley. No i przed nami pierwszy mecz i pierwszy wariant taktyczny. Gramy 4-4-2, przynajmniej będziemy próbować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie ustawienie było do tej pory dość mocno zakorzenione w historii reprezentacji Szkocji. Natomiast trzeba przyznać, że ostatnimi czasy zaczęto próbować grać trójką w obronie.
Tak więc na bramce Marshall, w linii obrony od lewej strony Tierney, McKenna, którego wcześniej profil tutaj nie pokazywałem, Hanley i O'Donnell na prawej. W linii pomocy od lewej Robertson, McGinn, McTominay i Forrest na prawym skrzydle. No i dwójka napastników Griffiths i McBurnie. A naprzeciwko nas staje Paulo Sousa i jego reprezentacja Polski. I trzeba sobie tutaj przy tej okazji powiedzieć wprost i po prostu nazywać rzeczy po imieniu. Polska jest reprezentacją zdecydowanie mocniejszą i absolutnym faworytem w tym meczu. No i proszę, no i po wszystkim, ja nawet nie wiem, czy tu jest sens w ogóle cokolwiek komentować. Sytuacja jest chyba jasna i przejrzysta. Zostaliśmy po prostu zmieceni z boiska. Wynik 0-3 po dwóch golach Frankowskiego i jednym trafieniu Lewandowskiego. My nie istnieliśmy. No dobra, nic się nie stało, to było takie pierwsze przetarcie, pierwsze śliwki, robaczywki, czy tam pierwsze koty za płoty. Zawsze trzeba coś pierwsze przegrać, żeby później wygrać móc coś. I już przechodzimy do naszego drugiego meczu towarzyskiego, a będzie nim starcie z reprezentacją, uwaga, Holandii. Przygotowujemy zatem drugi wariant taktyczny, bardziej ostrożny, w ustawieniu 4-4-1-1. Wprowadzamy kilka zmian w wyjściowej jedenastce względem tej wychodzącej na reprezentację Polski. W bramce Gordon, na środku obrony McKenna zastąpi Cooper, na prawym skrzydle Foresta Armstrong, na dziesiątce Christie i osamotniony wysunięty napastnik Griffiths. Drużyna Oranies wydaje się być w naprawdę mocnym zestawieniu. Na bramce Jesper Cillessen, na obronie m.in. Stefan de Vrij, dalej Blind, w pomocy Frenkie de Jong, no i oczywiście na ataku Memphis Depay. No cóż, faworyt to raczej tutaj może być chyba tylko jeden. No i oczywiście nie mogło być właściwie inaczej. Przegrywamy choć nieznacznie, tylko 0-1, co właściwie nawet cieszy. Ale od wyższej porażki uchronił nas nasz bramkarz Craig Gordon, który został zawodnikiem meczu z notą 7-1. Brawo. No tak, Holandia pokazuje klasę, no ale my jakby nie spojrzeć, notujemy progres 0-3 z Polską, teraz 0-1 z Oranies. Czekamy w takim układzie na zwycięstwo. W kalendarzu mamy 7 września 2020 roku, a więc przed nami uroczyste losowanie fazy grupowej nadchodzących Mistrzostw Europy. Jako że nasza reprezentacja Szkocji w rankingu FIFA jest na takim, a nie innym miejscu, będziemy losowani z najsłabszego piątego koszyka, wraz z takimi potęgami jak Finlandia, Macedonia Północna, Słowacja, Węgry czy Walia. Trzeba przyznać, że to trochę dziwne oglądać losowanie, którego wyniki z góry się już zna, no ale takie jest założenie tej rozgrywki. Chcemy zagrać w autentycznych, rzeczywistych grupach. No i wszystko zgodnie z planem obyło się bez większych problemów technicznych, dlatego też lądujemy w grupie D z Anglią, Chorwacją i Czechami. No i tak wyglądają wszystkie grupy, które w gruncie rzeczy i tak przecież znamy. Polska oczywiście w grupie E z Hiszpanią, Słowacją i Szwecją. No i jeszcze potwierdzenie naszej grupy wraz z aktualnymi rankingami reprezentacji. Anglia czwarta, Chorwacja piąta, Czesi na 44. miejscu i my na 52. miejscu w rankingu FIFA. Szkocja trafiła do trudnej grupy, no i trudno się z tym nie zgodzić. Jesteśmy outsiderami to nie tylko tej grupy, ale całego w sumie tego turnieju.
A przy tej okazji jeszcze jedna kwestia techniczna, mianowicie jeśli chodzi o kolejność meczy rozgrywanych w grupie, to niestety te nie pokrywają się z rzeczywistością, w której reprezentacja Szkocji mierzy się kolejno z Czechami, Chorwacją i na końcu z reprezentacją Anglii. Tymczasem w Football Managerze co prawda pierwszy mecz również zagramy z Czechami, ale już w drugiej kolejce zmierzymy się z Chorwatami, żeby w ostatniej kolejce podjąć dopiero reprezentację Anglii. Dla dramaturgii tej fazy grupowej taki scenariusz wydaje się najlepszy, bo zaczynamy od najsłabszego rywala, a kończymy na teoretycznie najmocniejszym, na dodatek naszym największym rywalu Anglii. No ale tak jak mówię, nie pokrywa się to z rzeczywistością, podobnie zresztą jak i w pozostałych grupach. Oczywiście nasz William Wallace po losowaniu wybrał się na konferencję prasową i tam podsumował losowanie. Łatwo nie będzie, ale o to przecież chyba chodzi. Chcemy sprawdzić się w konfrontacji z najlepszymi. No właśnie, teraz dopiero jest informacja, że spadliśmy w rankingu światowym o 2 miejsca na 52. pozycję, ale my to już wcześniej widzieliśmy, na którym jesteśmy miejscu przy właśnie losowaniu grup. No i kurwa pięknie, Grant Hanley kontuzja aż na 4 miesiące. No dobrze, że do turnieju jest jeszcze tyle czasu, bo przecież on jest absolutnie naszym najlepszym środkowym obrońcą. No dobra, tymczasem ruszamy w dalsze mecze towarzyskie, tym razem do odległej Nigerii, z którą wygrywamy na wyjeździe 2-0 po dwóch trafieniach Lee Griffithsa. Niestety nasze drugie spotkanie na kontynencie afrykańskim zakończyło się naszą piękną kompromitacją. Oto bowiem z reprezentacją Mali prowadziliśmy do 87 minuty 2-1, żeby ostatecznie ten mecz przegrać. No coś nieprawdopodobnego. W listopadzie gościliśmy na naszym Hampden Park reprezentację Japonii, no i w gruncie rzeczy nie byliśmy zbyt gościnni. Wygrywamy 3-2. Tyle tylko, że zwycięstwo przychodzi dopiero w 93 minucie spotkania po golu Armstronga. W tym miesiącu rozgrywamy jeszcze jeden mecz, tym razem wyjazdowy z reprezentacją Izraela, który również wygrywamy 3-2 i żeby było śmieszniej, również po bramce strzelonej w 93 minucie, tym razem przez Ryana Jacka. No i jako że w końcu na jesieni wygrywamy jakieś pierwsze mecze towarzyskie, no to i aktualizuje się ranking światowy. Awansujemy z powrotem o 2 miejsca do góry na 50. lokatę. Reasumując, w 2020 roku rozgrywamy 6 meczy towarzyskich, wygrywamy trzykrotnie i trzykrotnie doznajemy porażki. Tak więc no cóż, jakaś niewielka doza optymizmu i pewne światełko w tunelu dla tej reprezentacji jest i tego trzeba się trzymać. Mamy 1 stycznia 2021 roku i Szkocja ogłasza jedenastkę marzeń za ubiegły rok. Pewnego rodzaju niespodzianką może być obecność na środku obrony Declana Gallaghera, ale z drugiej strony dziwić się, kiedy od dłuższego czasu nasz podstawowy środkowy obrońca Grant Hanley jest kontuzjowany i po prostu nie gra. Natomiast reszta zawodników to nazwiska, na które stawiamy od samego początku i tutaj jakiegoś rozjazdu nie ma. Wchodzimy w 2021 rok, no to spójrzmy w kalendarz, jakie mamy mecze towarzyskie przed rozpoczęciem turnieju. Tak więc w marcu czekają nas dwa wyjazdowe spotkania kolejno z Białorusią i Słowacją, a później w maju gościć będziemy najmocniejszą drużynę świata, przynajmniej według rankingu FIFA, Belgię. No i na koniec to będzie nasz ostatni sprawdzian przed turniejem. 5 czerwca zmierzymy się na własnym stadionie z zawsze groźnymi Duńczykami. W kalendarzu mamy już 14 marca, a przed nami pierwsze mecze towarzyskie, a tu co? Kontuzja naszego jednego z kluczowych zawodników, Kierana Tierneya z Arsenalu na 5 tygodni. No i kurwa zaliczamy wpadkę stulecia. Prowadząc już 2-0 na wyjeździe z Białorusią, przegrywamy ostatecznie ten mecz 3-2, tracąc ostatnią bramkę w 88 minucie. No po prostu jakiś skandal i koszmar. No i powtórka z rozrywki. No to są kurwa jakieś jaja. Ponownie przegrywamy i to ponownie przegrywamy po golu z samej końcówki spotkania. Słowacja strzela nam w 89 minucie i wygrywa to 1-0. No i oczywiście te porażki nie mogły nie znaleźć swojego odbicia w aktualnym rankingu światowym. Spadamy i to tym razem aż o 3 miejsca na 53. lokatę. Brawo. No i mamy 24 maja, a William Wallace uroczyście ogłasza skład na nadchodzący turniej Euro. Oczywiście próżno tu szukać niespodzianek, skład jest oparty na tych samych nazwiskach od samego początku. Wracają tylko po kontuzji m.in. Kieran Tierney, a jedynym uzupełnieniem jest gracz raczej szerokiego składu Ryan Gauld. 29 maja, no i jesteśmy już na Hampden Park, a przed nami starcie z reprezentacją Belgii, a więc numerem 1 w rankingu FIFA. Wiadomo, reprezentacja Czerwonych Diabłów to może bez problemu wystawić i dwie pierwsze jedenastki, taki mają potencjał. No a jak to wygląda w tym meczu? Na bramce oczywiście Courtois, w obronie m.in. Jan Vertonghen, w pomocy Kevin De Bruyne, Yuri Tielemans, w ataku Thorgan Hazard, no i oczywiście Romelu Lukaku, ale paka. No i sensacja oto bowiem z tą teoretycznie najmocniejszą paką świata wygrywamy 2-1, szok! Tyle tylko, że trzeba sobie powiedzieć, że Belgowie od 19 minuty grali już w osłabieniu, a my to bezlitośnie wykorzystaliśmy po dwóch trafieniach Johna McGinna i skarnego Lee Griffithsa. Jedyną bramkę dla gości strzela dopiero w doliczonym czasie gry Lukaku i wynik stał się faktem i poszedł w świat. Między innymi dotarł do obozu Anglików, a tam już drżą przed nadchodzącym Williamem Wallace'em i jego armią. Tak jest, The Tartan Army po tych wielu upokorzeniach w meczach towarzyskich jest silniejsze i wstaje z kolan. No ta, Szkocja, Belgia, łatwe zwycięstwo. No może z tym łatwym to bym nie przesadzał, chociaż z drugiej strony trudne to faktycznie nie było. Podbudowani tą niesamowitą wiktorią z Belgią ruszamy do naszego ostatniego sprawdzianu przed wielkim Euro 2020. Gościmy Duńczyków, a ci, jak wiadomo, zawsze są trudnym i wymagającym rywalem. Zobaczymy, jak się spiszemy. Reprezentacja Danii oczywiście w swoim składzie ma kilka naprawdę wielkich nazwisk, na czele z Christianem Eriksenem, Yusufem Poulsenem czy na bramce Kasperem Schmeichelem. 5 czerwca, godzina 15, stadion Hampden Park i to nasz już ostatni test przed wylotem na Euro. No i po pierwszej połowie, w której nie działo się absolutnie nic, a z murawy wiało nudą i trąciło melancholią. Dlatego jeszcze w przerwie słabo grającego na dodatek z żółtą kartką Andrew Robertsona zastępuje na lewej pomocy Ryan Christie.
Groźny rzut wolny dla Danii, Eriksen z linii pola karnego, dośrodkowanie, Kier uderza, Marshall broni, niestety Poulsen dobija z najbliższej odległości z ostrego kąta, no i w 53 minucie niestety Dania wychodzi na prowadzenie 1-0. Niestety 55 minuta i kontuzji ulega Liam Cooper, w jego miejsce Scott McKenna. Forrest przy piłce przy linii końcowej boiska, ale jesteśmy pod pressingiem Duńczyków. Zagranie do Frederiksa, Fredericks do przodu, dalekie podanie, McBurnie ładnie gasi, jednym zwodem zostawia przeciwnika w tyle, pędzi w pole karne, wpada, strzela mocno po długim słupku, bramkarz bez szans, mamy wyrównanie, jest 1-1, ależ piękna akcja, Oli McBurnie. 65. minuta meczu i boisko opuszcza słabo spisujący się Lee Griffiths. W jego miejsce na ataku wchodzi Ryan Fraser. 71. minuta i beznadziejnie wyglądającego na boisku Johna McGinna zmienia bardziej ofensywny Callum McGregor. Fredericks wznawia grę wyrzutem piłki z autu na naszej połowie do Forresta. Forrest wycofuje, Fredericks ponownie przy piłce. Zagranie długie na wolne pole. Tutaj jest Fraser w polu karnym. Strzela, ale niestety jest zablokowana. Jeszcze zbiera piłkę Forrest. Wpada w pole karne, jeszcze uderza, ale niestety ponowna blokada. 81. minuta, za Jamesa Forresta wchodzi Stuart Armstrong. McTominay przy piłce, zagranie na lewą stronę w poprzek boiska, ale bardzo niedokładne, bo Duńczycy przechwytują futbolówkę, konkretnie Skow. Zagranie na lewą stronę, jest tu Damsgaard, wycofuje Wind, strzał potężny, piłka trafia w słupek, Tierney wybija. McKenna przy piłce w okolicach środkowej linii boiska, podaje do Tierneya, Tierney łamie akcję, ponownie McKenna do przodu, do Christiego, wycofuje jednak znowu McKenna przy piłce. McGregor podaje do przodu, McBurnie wycofuje, McGregor prostopadle, Fraser w polu karnym, ale wycofuje na lewą stronę do Tierneya, Tierney dośrodkowanie, Fraser, ależ potężne uderzenie nad poprzeczką. Rzut wolny dla Danii, Eriksen podchodzi do piłki, zagranie na 20 metr, tu jest Damsgaard, uderzenie potężne, ale obok słupka. 88 minuta i wyczerpany Scott McTominay zostaje zmieniony przez Ryana Jacka. No i to by było na tyle. Ostatecznie remisujemy na własnym stadionie z reprezentacją Danii 1-1. Z przebiegu mecz dość wyrównany, choć może z delikatnym wskazaniem na Duńczyków. Ale to już jest nieistotne. Najważniejsze jest bowiem to, czy te wszystkie mecze towarzyskie pozwoliły scementować tą drużynę i pozwolą na udany występ na Euro 2020. No i kurwa, tego można było się spodziewać. W ostatnim meczu towarzyskim kontuzji ulega nasz podstawowy środkowy obrońca Liam Cooper i tym samym nie zobaczymy go na turnieju. To jest dla nas wręcz olbrzymie osłabienie, tym bardziej biorąc pod uwagę, jakimi obrońcami dysponujemy. No to jest koszmar. Liam Cooper nie tylko u nas był zresztą podstawowym środkowym obrońcą. We właśnie zakończonym sezonie w Premier League był fundamentem całej linii obrony Leeds United. Co oni tu piszą? Nasze plany otrzymały bolesny cios. Jakoś to nie po polsku, ale nie zmienia to faktu, że jesteśmy naprawdę w ciemnej dupie. No nic, zwolnione miejsce przez Liama Coopera trzeba jakoś wypełnić. Nie ma z kogo wybierać, ale powołujemy Ryana Portesa.
Jest to 22-letni środkowy obrońca grający na co dzień w szkockim Hibernian Edynburg. No nie jest to zawodnik na Euro, no ale lepszych nie mamy. Tak więc długi okres przygotowań do Euro dobiegł końca. W 2021 roku rozegraliśmy 4 mecze towarzyskie. Dwukrotnie przegrywamy, raz odnotowujemy remis, no i wygrywamy, cokolwiek szczęśliwie, ale z reprezentacją Belgii. To wszystko na dziś i widzimy się już w poniedziałek 14 czerwca, bo właśnie wtedy w rzeczywistości reprezentacja Szkocji rozegra swój pierwszy mecz z Czechami. My oczywiście rozegramy nasz własny mecz z reprezentacją Czech, no i cóż, skonfrontujemy oba wyniki. Poza tym prześledzimy wszystkie wyniki pierwszej kolejki fazy grupowej. To by było na tyle, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!